Ochrona prawna działaczy związkowych, ale też na przykład społecznych inspektorów pracy w Polsce jest fikcją. Cała reszta załogi jest zastraszona. Pracodawca tak naprawdę jest bezkarny, bo może wyrzucić chronionego działacza związkowego. Jakub Grzegorczyk, Związek Zawodowy, Inicjatywa Pracownicza. Ja chciałbym w nawiązaniu może do poprzedniego wystąpienia troszkę jakby podkreślić jedną ważną rzecz. Ochrona prawna działaczy związkowych, ale też na przykład społecznych inspektorów pracy w Polsce jest fikcją. Nie istnieje. Te przepisy, które mamy w chwili obecnej, sprawiają, że pracodawcy, którzy chcą się pozbyć związkowców, mogą to zrobić w sposób prosty, łatwy i praktycznie bezkosztowy. Zwalniając pomimo braku zgody organizacji związkowej, którą reprezentuje dany działacz bądź działaczka, albo zwalniając z naruszeniem przepisów, pracodawca tak naprawdę z miejsca zyskuje 3 do 4 lat, kiedy będzie sprawa trwała w sądzie pracy, zanim te osoby zostaną może przywrócone do pracy. To jest czas, podczas którego cała reszta załogi jest zastraszona. Zostało im zademonstrowane w praktyce, że pomimo, że istnieje pewna prawna w teorii ochrona, to pracodawca tak naprawdę jest bezkarny, bo może wyrzucić chronionego działacza związkowego. Więc to jest, nazwijmy to, problem numer jeden. Druga rzecz jest taka, że też pracodawca robi to bezkosztowo. To znaczy w przypadku dużych korporacji, o których mówił kolega z Solidarności, ale też w przypadku sektora publicznego, to są koszty, które poniesie po ewentualnej przegranej sprawie sądowej, będą takie, że zapłaci zaległe wynagrodzenie za okres pozostawania bez pracy. W przypadku korporacji, banków, Amazona, z sieci handlowych to są grosze w ich budżetach. To jest żadna kara. Podobnie sprawa wygląda, jeżeli chodzi o odpowiedzialność za wykroczenia tutaj z kodeksu karnego, z kodeksu pracy, utrudnianie działalności związkowej i tak dalej. Pracodawca, który dostaje upomnienie od inspekcji pracy, który dostaje nakaz zmiany jakiejś sytuacji, nie jest w żaden sposób karany. Robi to, co robił do tej pory i nikt mu, krótko mówiąc, włos mu z głowy nie spadnie. Takie są realia i chciałbym jeszcze jedną ważną rzecz podkreślić. To są realia nie tylko sektora prywatnego, ale to są też realia sektora publicznego. To tak samo dzieje się w szkolnictwie, to się dzieje w edukacji na różnych szczeblach. Od uniwersytetu po szkołę podstawową mamy tego typu przypadki. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze konstytucyjnie potwierdzone prawo do zrzeszania się, do tworzenia związków zawodowych, do zrzeszania się w związkach zawodowych, bez tej ochrony realnej, że działacza związkowego, czy też sipowca, czy innej osoby, która reprezentuje załogę wobec pracodawcy, realnie nie można zwolnić do momentu uzyskania prawomocnego wyroku sądowego, to bez tej ochrony tak naprawdę to są puste prawa.
Bo te osoby to są te, które artykułują postulaty załogi wobec pracodawcy, to są te, które wskazują na nieprawidłowości, to są te, które też często blokują pracodawcy niekorzystne dla załogi zmiany, czy to w systemie wynagradzania, czy w organizacji pracy, czy jeżeli chodzi o czas pracy. I ja działam związkowo od chyba 15 lat, jeśli dobrze pamiętam. Nie pamiętam sprawy sądowej, która by się zakończyła krócej niż po 3 latach, jeżeli chodzi o walkę o przywrócenie do pracy. 3 lata dla pracodawcy to jest czas, który za darmo, bez żadnej sankcji ma, bez związków zawodowych u siebie na zakładzie pracy, może załogę dowolnie spacyfikować. Krótko mówiąc, państwo polskie na chwilę obecną pracowników nie broni, nie zapewnia im realnych możliwości zrzeszania się i walki o swoje prawa. Tutaj były podawane przykłady, ja dorzucę, tak, jakby te, które mamy my jako inicjatywa pracownicza tylko z ubiegłego roku i to będą 3 diametralnie różne zakłady pracy. Koleżanka zwolniona z korporacji Amazon, pracownica magazynu, pomimo że zarząd Związku Zawodowego nie wydał zgody na to zwolnienie, pomimo że miała podwójną ochronę jako reprezentantka komisji i jako sipowiec i <laughs> zwolniona z ewidentnym naruszeniem przepisów, ponieważ było to zwolnienie dyscyplinarne, po tym jak już upłynął termin, kiedy pracodawca może w ogóle wyciągać konsekwencje za rzekome naruszenie tych podstawowych obowiązków pracowniczych. No jest inna sprawa, że oczywiście był to zarzut fałszywy, ale już jakby zostawiając kwestię od tego rozstrzygania, czy doszło do zdarzenia, które się jej zarzuca, czy do niego nie doszło. Pracodawca zrobił, co chciał, doszło do tego w listopadzie. Do dnia dzisiejszego nie został wyznaczony pierwszy termin rozprawy w sądzie w sprawie o przywrócenie koleżanki do pracy. Więc jaka to jest ochrona działaczy związkowych? To jest moje pytanie. Drugi przykład, Uniwersytet Pedagogiczny w Krakowie i pani doktor, która krytykuje decyzję pracodawcy, jeżeli chodzi o restrukturyzację, jeżeli chodzi o politykę kadrową. Tak? Korzysta ze swojego prawa pracowniczego, prawa obywatelskiego, prawa człowieka do tego, żeby skrytykować to, co się dzieje na uczelni. Zostaje zwolniona za działanie oczywiście na szkodę uczelni, za utratę zaufania pod ogólnikowymi, niekonkretnymi zarzutami, bez konkretnego wskazania, o jakie zachowania chodziło, kiedy do nich doszło. To czyli krótko mówiąc, jest to zwolnienie obarczone podstawowymi wadami prawnymi. I co się dzieje? No absolutnie nic się nie dzieje. Jest to zwolnienie dyscyplinarne, koleżanka nie ma wstępu na uniwersytet. Związek zawodowy jest w ten sposób zastraszony. Państwo polskie, bo więcej nawet, Inspekcja Pracy potwierdza, że pracodawca, jeżeli chodzi o swoją politykę, no generalnie nie do końca przestrzega przepisów, są pewne naruszenia, są pewne nadużycia, nie powinno być tego, co się tam dzieje. I absolutnie nic się nie dzieje. Sytuacja trwa, zaraz będzie rok czasu.
Krótko mówiąc, ja chciałbym tylko podsumować tym, czego potrzebujemy i czego mam nadzieję, że też tu wyrażam zdanie kolegów i koleżanek z innych organizacji związkowych, czego oczekujemy od państwa, to jest taka zmiana przepisów, która da nam realną ochronę dla tych osób, które nadstawiają swoje karki w obronie koleżanek i kolegów i w walce o lepsze warunki pracy. Dziękuję bardzo.